Rok to trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt piąty. Alexa, siedemnastoletnia dziewczyna i jej młodszy brat Asher zwiedzają Muzeum Historii i Technologii. W jednej z galerii natrafiają na ekspozycję archaicznych komputerów, laptopów, tabletów, smartfonów i innych prymitywnych urządzeń inteligentnych. Część z nich pieczołowicie zachowanych i odrestaurowanych, aby zachować ich oryginalne działanie. Wśród eksponatów dostępny jest laptop, z którym mogą interagować zwiedzający. Znajdują się na nim starodawne programy służące do przechowywania danych, tworzenia sztuki cyfrowej, komunikacji i zarządzania zadaniami, a także przeglądarki umożliwiające dostęp do prymitywnych wersji internetu. Wszystko to jako część imersywnego doświadczenia. Urządzenie zawiera wybór zarchiwizowanych stron internetowych, wszystkie związane z tematem wystawy, początkami tworzenia treści i komunikacji online. Podczas gdy ich rodzice zwiedzają inne skrzydło muzeum, Alexa i Asher bawią się, eksplorując laptop. Nagle natykają się na stronę dawnej platformy wideo, gdzie znajdują plik zatytułowany Internetowe wideo animowanej narracji. Opis wyjaśnia, ten materiał to fragment prawdopodobnie pochodzący z wywiadu, wykładu, podcastu lub niezależnego wideoeseju wyprodukowanego między końcem dwudziestego wieku a początkiem dwudziestego pierwszego wieku. Służy jako ilustracja tego, jak ludzie wykorzystywali internet do wyrażania siebie w jego wczesnych etapach ewolucji. Dokładne pochodzenie wideo zostało utracone z powodu niekontrolowanego rozpowszechniania, błędnych atrybucji, syntetycznych mediów, kolejnych reprodukcji i potencjalnej chęci zachowania anonimowości przez twórcę. Zaintrygowana Alexa naciska play, a odtwarzanie się rozpoczyna. I ostatnie pytanie. Gdy wszystko już będzie skończone, jakie dziedzictwo chcesz pozostawić? To dziwne pytanie, nie sądzisz? Zastanawiać się, jak będziesz pamiętany po swoim odejściu. Nigdy nie dowiemy się, jak będziemy wspominani, ani nie doświadczymy tego uznania, a jednak wciąż istnieje w nas ten impuls, by zadawać sobie to pytanie. To paradoks, prawdę mówiąc, pragnąć czegoś pośmiertnie, gdy możemy mieć tylko życzenia za życia. W głębi duszy to pytanie mówi więcej o tym, co zamierzam przekazać, dopóki oddycham, prawda? Jaką narrację chcę zbudować o znaczeniu mojego istnienia poza moim czasem? W końcu mogę tylko spekulować na temat tego, co nadejdzie, dopóki jeszcze tu jestem. Jednak gdybym miał potraktować to pytanie poważnie, unikałbym banalnych czy megalomańskich odpowiedzi. Nie powiedziałbym, że pragnę być zapamiętany jako osoba ważna, wpływowa, genialna, sławna, zamożna, potężna czy odnosząca sukcesy, ani jako ktoś, kto zmienił świat. Takie stwierdzenia zakładałyby, że rozumiem prawdziwe znaczenie tych pojęć w szerokim kontekście, ale nie wiem, co oznacza bycie wpływowym w świecie bez określonego kierunku. Nie znam sensu bogactwa na planecie naznaczonej nierównościami. Nie rozumiem znaczenia władzy wobec kosmicznej przestrzeni, która redukuje nas do pyłu. I nie wiem też, co oznacza inteligencja, sukces czy zmiana światowa dla gatunku, który nie potrafi odgadnąć prawdziwego znaczenia czy konsekwencji czegokolwiek. Przyznaję, że jak każdy, również czuję pociąg do tych ideałów, ale nie mogę szczerze powiedzieć, że w ostatecznym rozrachunku którykolwiek z nich zasługuje na pamięć. Uważam, że najszczerszą odpowiedzią byłoby życzenie, by zostać zapamiętanym jako ktoś, kto próbował, kto dawał z siebie wszystko, by troszczyć się, pomagać, kochać, dążyć do równowagi, a gdy błądził, by czynił to z empatią i człowieczeństwem na miarę swoich możliwości. Ktoś, kto starał się być obecnym przyjacielem, uważnym synem, oddanym ojcem i lojalnym towarzyszem, żyjąc zintegrowanie, ale też z otwartością na rewizję przekonań, gdy było to potrzebne. Ktoś, kto dodawał do tego, co cenił, po prostu dlatego, że było to możliwe. Zdaję sobie sprawę, że nie mogę z pewnością stwierdzić, jak dobrze wypełniłem którąkolwiek z tych ról i wiem, że ta odpowiedź może brzmieć jak banał. Jeśli jednak istnieje sposób, w jaki chciałbym być zapamiętany, to chyba właśnie taki. Rzeczywistość pokazuje jednak, że historia jest pełna osób, które żyły według tych samych zasad, a większość z nich popadła w zapomnienie. Być może pamięć nie jest tym, co naprawdę się liczy. Jeśli większość ludzi nie jest zapamiętywana, to jaki sens ma to, co uważamy za istotne? Prawda, że niektórzy są wspominani długo po odejściu dzięki czynom, które dziś uznajemy za znaczące, ale nawet w takich przypadkach, gdy ktoś jest pamiętany za wartościowy wkład, czy to nie samo osiągnięcie pozostaje w pamięci, a nie istota tej osoby? Weźmy za przykład Einsteina. Jak go znamy? Gdyby nie jego odkrycia naukowe, świat nie darzyłby go wewnętrznym podziwem. Uznanie jest związane z jego wkładem, a raczej z nim samym dzięki temu wkładowi. Każda analiza jego osobowości nieuchronnie ogranicza się do sfery nauki. Geniusz w oczach potomności. Einstein nie byłby rozpoznawany bez swoich dokonań, choć oczywiście nie byłby nikim, niezależnie od nich. Jego osiągnięcia zasługują na celebrację, tak jak on sam, ale czy ta pośmiertna celebracja miałaby dla niego za życia jakiekolwiek znaczenie? Nie wiem, czy Einstein był szczęśliwy, czy pragnął wielkiego dziedzictwa, czy po prostu tęsknił za odkrywaniem więcej, niż jego czas pozwalał zrozumieć. Ale czy możliwe jest, że wasze osiągnięcia były konsekwencją waszej drogi, a nie jej źródłem? I czy nie dotyczy to wszystkich postaci celebrowanych na przestrzeni historii? Przyznaję, że jest we mnie pragnienie, być może naiwne, by zostać zapamiętanym długo po moim odejściu. Przypuszczam, że bierze się to z tego samego miejsca, które tęskni za wiecznością i lęka się utraty wszystkiego. Jednak nic nie trwa wiecznie, a wszyscy prędzej czy później zostawiają za sobą to, co zbudowali lub ukochali. Dążenie do pozostawienia dziedzictwa jest jak organizowanie własnego przyjęcia urodzinowego bez możliwości uczestniczenia w nim. Jeśli chcę celebrować swoje istnienie, mogę to zrobić tylko teraz, dopóki jeszcze oddycham. Mimo to uważam, że warto, by każdy poświęcał się temu, za co chce być pamiętany. Niech to będzie sprawa, idea, bezgraniczna hojność lub wszystko to razem. Ale nie dla uznania po śmierci, tylko dlatego, że to właśnie nadaje sens jego drodze. W końcu cel, który przypisujesz swojemu życiu, jest tym, co naprawdę ma, prawda? Czy ktoś będzie pamiętany przez pięćset tysięcy lat, czy tylko pięć minut po odejściu, nie ma znaczenia dla tego, kto już odszedł. W głębi duszy nie łudzę się. Wiem, że w najlepszym przypadku pozostanę w pamięci zaledwie kilku pokoleń. A zatem to, co robię dziś, w co się angażuję, jak żyję wewnątrz własnej świadomości, to musi wystarczyć, nawet gdy nie wystarcza. Wszystko dobiega końca. Ekran ciemnieje, pojawiają się komunikaty i strzałka wskazująca w prawo z napisem następna strona przed kliknięciem. Asher komentuje, cóż, to pięć minut, nigdy więcej nie wrócimy. Zatrzymuje się zamyślony i pyta, kim w ogóle był Einstein? No, nie mam pojęcia. Asystentka Alexa odpowiada, chyba był jakimś ważnym naukowcem. To nazwisko brzmi znajomo, mniej więcej to powiedziała. Hmm, mruczy Asher. No dobra, chcesz teraz spojrzeć na coś innego? Kończy. Alexa zgadza się i oboje zostawiają laptopa za sobą, kierując się w stronę następnej atrakcji, która należy do zupełnie innego okresu historycznego.